Willkommen, bienvenue, welcome. To ja, Lola Noir, wasza burleskowa profesoressa. I witam Was na moim kanale poświęconym stylowi retro, życiu w stylu glamour, no i oczywiście burlesce. Współczesna burleska dzieje się na świecie już ponad trzydzieści lat. I to oznacza, że coraz więcej osób o niej słyszało, miało z nią do czynienia. I jedną z pierwszych rzeczy, które mówię osobom, które chcą zacząć swoją przygodę z burleską, jest: zrób research, poznaj historię burleski. Mówię to po to, żeby w swoim neofickim entuzjazmie nie zrobić czegoś, co jest w środowisku burleskowym postrzegane jako coś, co już było zrobione sto razy, dwieście, trzysta, tysiąc i jeszcze bardziej. Więc dzisiaj chciałabym pogadać o takich rzeczach, które moim zdaniem są już w burlesce kompletnie ograne i których no, powinno się raczej wystrzegać z taką gwiazdeczką, powiedzmy, że jakby to nie jest tak, że ja jestem jedyną i najważniejszą wyrocznią, jeżeli chodzi o burleskę. Chociaż oczywiście i miło mi jest, że niektóre osoby mnie uważają za osobę, której zdanie się liczy. Jest mi niezwykle miło z tego powodu.
And I can't deny the fact that you like me. Right now. You like me.
E, wszystkie zasady są po to, żeby je łamać, więc o tym też sobie powiemy. Natomiast trzeba mieć dobry powód, żeby te zasady łamać. Pierwszą rzeczą na liście moich burleskowych stereotypów, takich, od których chciałabym już trochę odpocząć, jest pewna stylistyka. Jeżeli zrobicie, nie wiem, jeżeli wejdziecie na Google i wyszukacie burleska kostium, to pewnie pojawi Wam się przed oczami jakiś taki obrazek dziewczyny w czarno-czerwonym kostiumie, gorsecie, który niczego nie taliuje i ma tutaj jakieś koronki, jakieś wstążeczki, taka stylistyka statystki w filmie Moulin Rouge. Wiecie, o co mi chodzi? To jest taka rzecz, która jest bardzo oczywista, jeżeli chodzi o burleskę, burleska, Moulin Rouge, koronki, czerń, czerwień. To jest bardzo fajne połączenie kolorystyczne. I znowu, nie mówię, że połączenie czarnego z czerwonym jest zabronione. Czy jest oklepane? Tak. Czy to znaczy, że ja nie mam w swoim repertuarze numeru, który jest dokładnie w tej kolorystyce? Absolutnie nie. Mój najnowszy numer jest dokładnie w tej palecie kolorystycznej. Natomiast chodzi o jakby całość tej estetyki. Czarno-czerwone falbanki, koronki. To już było. To było zrobione po prostu do bólu. Więc jeżeli chce się z tego korzystać, to trzeba znaleźć swój sposób na to. Idąc tym tropem, drugą rzeczą, która jest dla mnie bardzo na nie, jeżeli chodzi o burleskę, są kostiumy, które są bądź wyglądają na kostiumy ze sklepu ze strojami na karnawał. Wszyscy umiemy korzystać z wyszukiwarek. Nie jest wcale tak trudno znaleźć linki do popularnych kostiumów. Jest taka zasada, to nie jest zasada, na którą ja wpadłam znowu, kiedyś już chyba o tym mówiłam na kanale. To jest coś, co mówiła Betty Q, że jeżeli masz na sobie coś, co mogłaby mieć na sobie osoba z widowni, to to nie do końca jest wystarczający kostium sceniczny. No i ja bym dodała do tego, że jeżeli kupiłaś swój kostium w sklepie i jest produkowany masowo i w żaden sposób go nie zmodyfikowałaś, nie zmodyfikowałeś, to to też jest takie trochę nie. Wyjątkowość i pewne poczucie, pewna fantazja luksusu jest dosyć ważnym elementem burleski i nie wiem, włożenie na siebie takiego kostiumu, który po prostu się kupiło z jakiejś sieciówki kostiumowo-karnawałowej, wydaje mi się takim trochę brakiem szacunku do widza. Tutaj nie chodzi o cenę kostiumu, jakby kompletnie nie chodzi mi o to i chciałabym być yy, zrozumiana. Nie chodzi o to, że kostium ma być drogi, zrobiony na zamówienie yy, u jakiegoś projektanta czy coś tam. Chodzi o to, żeby włożyć w niego jakiś wysiłek w personalizację. Myślę sobie, że kostium jest bardzo ważnym elementem burleski i jakby spoko, też mam na swoim koncie pewne grzeszki. Zdarzało mi się występować w rzeczach, które bardziej pasowały do garderoby codziennej niż jako kostium sceniczny, ale było moim celem poświęcić temu więcej uwagi i staram się to realizować. Kiedy ja zamawiam kostium burleskowy, to dużo czasu poświęcam na to, żeby zrobić research, żeby zobaczyć, co już jest na scenie, na rynku, żeby nie kopiować czyichś pomysłów, ale żeby inspirować się fajnymi rozwiązaniami, jak najbardziej. No i jakby spoko. Ania, z którą pracuję przy wielu kostiumach, nie jest, wiecie, projektantką światowego formatu, ale jest osobą, która robi bardzo fajne rzeczy i przede wszystkim szyje je pode mnie, według mojego pomysłu, według mojego projektu. I dzięki temu po pierwsze bardziej oddaje to moją artystyczną wizję, a po drugie widz, oglądając moje występy, nie zobaczy czegoś, co mógłby sobie kupić w sklepie za x złotych i przyjdzie do niego paczkomatem dzień później. Kolejną rzeczą, od której chciałabym chyba po prostu trochę odpocząć, jest pewna stylistyka muzyczna. Są pewne albumy, pewne piosenki, które są na maksa oklepane. Burleska lubi pewne konkretne gatunki muzyczne i to jest w pełni zrozumiałe, chociaż zdarzają się eksperymenty i to też jest super. Natomiast jeżeli ktoś robi numer burleskowy do jakiejkolwiek piosenki z filmu Burlesque, jakiejkolwiek piosenki z filmu Moulin Rouge, czy też jakiejkolwiek piosenki z takiego jednego albumu z muzyką burleskową, której nazw-, którego nazwy nie mogę sobie w tej chwili przypomnieć, ale którego okładkę pokażę Wam tutaj, no to jakby musi zrobić coś bardzo fajnego na scenie, żebym nie miała poczucia, że widziałam to już sto pięćdziesiąt razy. Pewne utwory są po prostu bardzo oklepane, bo są bardzo oczywiste. I znowu, nie mówię, że nie można z nich e, korzystać w ogóle, ale robiąc pokaz do takiej piosenki, do takiego utworu muzycznego, zastanów się, co możesz zrobić po swojemu, takiego, co jest twoje, a nie jest chodzeniem po linii najmniejszego oporu, jeżeli chodzi o skojarzenia. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Inną rzeczą, która mnie irytuje i też której chciałabym widzieć mniej w środowisku burleskowym, ale tutaj, powiedzmy sobie szczerze, robią to zarówno osoby, które są zupełnie nowe na tej scenie, jak i osoby, które są dłużej na tej scenie, jest używanie pewnego języka przy promowaniu się. Jeżeli nazywasz się... Czy ja chcę to powiedzieć? Czy ja chcę to powiedzieć? Czy ja chcę to powiedzieć? Tak, powiem to. Jeżeli nazywasz się królową burleski, królową polskiej burleski, królową światowej burleski, królową europejskiej burleski, jeżeli nazywasz się królową, przestań.
To nie jest hashtag królowa jest tylko jedna, hashtag dostałam jakąś koronę na jakimś konkursie. Jakby skończmy z tym nazywaniem siebie królowymi. Jakby tak, każda z nas jest królową i wszystkie nosimy korony, wszystkie jesteśmy księżniczkami. To jest wszystko bardzo fajne. Ale sugerujesz w ten sposób, że ty jesteś lepsza, lepszy od innych osób zwykle i że to ty jesteś tą twarzą burleski.
A jest tylko jedna osoba, na którą lubię patrzeć bardziej, czyli ja sama. <laughs>
Czy mam problem z tym, że ktoś jest nazywany królem, królową burleski? Nie, absolutnie nie. Chociaż ja osobiście mam takie poczucie, że jak, jak ktoś mnie nazywa królową burleski, bo mnie też się to zdarza, że to nie jest ten tytuł, którym, którego chciałabym, żeby ludzie używali mówiąc o mnie. Natomiast myślę sobie, że jeżeli trzeba wyręczać inne osoby w nazywaniu cię królem czy królową, to może się jednak nie zasłużyło na ten tytuł.
Jesteś najlepsza, najpiękniejsza, najmądrzejsza. Jeżeli ktokolwiek mówi ci, że jest inaczej, to po prostu ci zazdrości.
Nie bez powodu trochę sobie heheszkuję na temat przydomków, które nadają sobie różne osoby w świecie burleski i uwielbiam wymyślać kolejne, wiecie, burleskowa burmistrzyni. Co tam jeszcze miałyśmy? Miałyśmy całą listę. Sołtyska. Um, cesarzowa brokatu. Jej brokatowość. O ile dobrze wiem, nie jestem super w historii ogólnej, historii burleski owszem, ale o ile wiem, to większość koronowanych głów nie wymyślała sobie swoich własnych przydomków, tylko były im one nadawane przez poddanych, przez lud, więc
It's funny because it's true.
kolejną odmianą tego typu zachowania, postępowania, języka, którego się używa, mówiąc o sobie, o swojej pracy, jest mówienie, że ja robię najlepszą burleskę, ja robię prawdziwą burleskę, ja robię jedyne i najlepsze show w takim czy innym mieście. I to zwykle też jest bardzo dyskusyjne. Jakby, czy twoje show naprawdę jest najlepsze? Czy twoje show jest jedynym prawdziwym burleskowym show? Jeżeli nie masz na to twardych dowodów, to no sorry, ale widać takie, takie jakieś kompleksy trochę. I ja rozumiem znowu neoficki entuzjazm i chęć wypromowania się i to, że pewne słowa po prostu dobrze się sprzedają. Ja to wszystko rozumiem. Ale można się promować, nie ignorując całej reszty środowiska, z którego się wywodzimy. Nigdy by mi nie przyszło do głowy, żeby mówić o sobie, że jestem pierwszą osobą w Polsce, która zajmuje się burleską śpiewaną, bo to po prostu nie jest prawda.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Były osoby, które robiły to przede mną. Nie występują już na scenie, ale nie byłam pierwsza. Czy jestem najlepsza? Eh, to zależy od tego, kto woli jaki śpiew. Jeden będzie uważał osobę, która śpiewa w taki sposób za najlepszą, drugi będzie uważał kogoś innego. I to te osoby mogą o mnie mówić, że jestem naj jakaś. Ale jeżeli ja tak będę mówić o sobie, to nie wiem, mam wrażenie, że moi przyjaciele by mnie strzelili po głowie.
Dlatego przygotowałam tutaj taki cudowny ołtarzyk. <laughs>
Nie wiem, mam wrażenie, że istnieje możliwość robienia marketingu, który no, podkreśla atuty tego, co robimy, a jednocześnie nie sugeruje, że jesteśmy jedyną osobą, która się zajmuje daną, e, daną rzeczą. I ignoruje kompletnie całą, całą branżę. Nawet Dita Von Teese, niekwestionowana, najbardziej rozpoznawana twarz w burlesce. I zauważcie, no nie mówię królowa burleski, bo moim zdaniem są osoby, które robią burleskę fajniej niż Dita, ale czy Dita jest najbardziej rozpoznawalna? No myślę, że tutaj nie ma konkurencji. Ona sama o sobie nie mówi per królowa burleski i nie twierdzi, że ta burleska, którą ona robi, to jest jedyna słuszna burleska. Wręcz często w swoich trasach zatrudnia osoby, które robią kompletnie innego rodzaju pokazy niż ona. I Dita nie udaje osoby nieomylnej. Robiła numery, które niestety wykorzystywały przywłaszczenie kulturowe i kiedy zwrócono jej na to uwagę, to numer poszedł w odstawkę. To jest takie kontrintuicyjne, bo jako artyści musimy mieć bardzo mocne i takie ugruntowane przekonanie o własnej zajebistości, ale mam wrażenie, że takim osobom, które promują się w ten sposób, przydałaby się duża dawka pokory. Pokory i empatii i szacunku do reszty środowiska i reszty tej branży. Jest różnica między docenianiem siebie a przecenianiem siebie. O, widzę odbicie swoje w ogóle w, w szybie <laughs> teraz, bo się zrobiło ciemno. I ostatnią rzeczą, której chciałabym widzieć mniej na burleskowej scenie, są, jakby to powiedzieć w sposób dyplomatyczny, są osoby, które romansują z burleską, będąc zwykle profesjonalnymi tancerzami i robią show w stylu burleski, ale jest to taka burleska, ale się nie rozbieram.
Przestańcie.
I'm Michael Jordan. Stop it. Get some help.
Nie lubię tego typu pokazów, bo mam wrażenie, że one korzystają one z pewnej mody na stylistykę retro, czy z um, popularności burleski, na którą pracują ludzie, którzy naprawdę zajmują się burleską i występują z burleską na scenie, a oni chcą po prostu złapać się w pewną stylistykę, dorzucić kolejną estetykę do swojej oferty pokazów komercyjnych na jakieś imprezy firmowe. I spoko, znowu, można to robić, ale nie nazywajcie tego burleską. To nie jest burleska taneczna, tylko to jest pokaz taneczny, zwykle właśnie w kostiumie rodem z tego Moulin Rouge i do soundtracku z filmu Burlesque. To jest, to jest fast food. To jest y, burleska typu zupka instant, którą zalało się wrzątkiem. To ani to nie jest smaczne, ani to nie jest pożywne, ani nie zostaje na długo w pamięci, tudzież w żołądku. Jakby zróbcie coś lepszego, coś bardziej swojego, coś, co będzie bardziej odzwierciedlało was i wasze poczucie estetyki, a nie to, co wam się jako pierwsze skojarzyło ze słowem burleska. Myślę teraz o tych wszystkich wiadomościach, które dostanę na temat tego, co powiedziałam w tym filmiku i to, czy będą osoby, które będą niezadowolone z tego, co w nim powiedziałam. Ale wiecie co? Myślę sobie, że takie rozmowy nam są potrzebne. Czy wy jako artyści, bo wiem, że mnie oglądacie, jak również wy jako widownia, macie takie rzeczy, które waszym zdaniem już są przebrzmiałe, jakby zrobione za wiele razy i należy je wysłać na zasłużoną emeryturę? Macie takie rzeczy, które waszym zdaniem są zbyt stereotypowe, żeby z nimi wychodzić na scenę? Dajcie mi znać w komentarzach. Zostawcie kciuk w górę, wiecie, to bardzo pomaga algorytmowi YouTube'a dostrzec, że robię jakieś fajne rzeczy. No i pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, subskrybowaniu mnie w mediach społecznościowych. A jeżeli podobał Wam się ten filmik, to możecie sypnąć we mnie pieniążkiem w ramach zachwytu, bądź po prostu, wiecie, zostawić mi taki burleskowy napiwek na moim PayPalu. Linki znajdziecie w opisie tego filmiku, a ja się z Wami żegnam. Do następnego razu. Au revoir!